Szanowny panie prezydencie, panie generale, bardzo dziękuję, panie prezydencie, za przyjęcie naszego zaproszenia, za udział w odprawie kadry Ministerstwa Obrony Narodowej i najważniejszych dowódców w Wojsku Polskim. To jest wydarzenie raz do roku, które podsumowuje dokonania i nakreśla kierunki. Mamy największy budżet w NATO i najlepszą realizację za poprzedni rok w historii Polski. Budżet w tej części budżetu państwa przeznaczonego na obronność został zrealizowany prawie w 100%, ponad 99%, blisko 100% wydatków zagospodarowania tego budżetu. To jest rekord pod względem wartości bezwzględnych, ponad 115 miliardów złotych i bardzo dobry wynik, najlepszy pod względem wartości bezwzględnych i pod względem wartości procentowych. Fundusz Wsparcia Sił Zbrojnych został wykorzystany w 72%. Przypomnę, że w roku 2023 to było około 50%, więc wzrost jest znaczący, a to pierwszy rok naszych rządów, zawsze zmiana administracji, te nowe tryby, które wchodzą, to jest ten czas rozpędzania się, a teraz nabraliśmy już właściwej prędkości. No i budżet na ten rok to jest coś, co jest wielkim wyzwaniem do dobrego zagospodarowania. 187 miliardów złotych, 4,7% PKB. To jest największy budżet spośród państw NATO. To jest budżet, który jest większy o 60% w porównaniu do roku 2023 i 2,5 raza większy w porównaniu do roku 2022. To jest coś, z czym wspólnie z szefem sztabu, ze wszystkimi dowódcami, z całym resortem obrony i nad czym będziemy w tym roku pracować i zagospodarowywać. To jest realizacja, na co będzie szedł ten budżet? Na utrzymanie armii, na ćwiczenia, których w minionym roku było około 1000, o 150 więcej niż w roku 2023. 55 tysięcy żołnierzy średnio szkoliło się codziennie na placach manewrowych, na poligonach. 10 tysięcy więcej niż rok wcześniej i w tym roku chcemy przeprowadzić najważniejsze dywizyjne ćwiczenia, w których będzie uczestniczyła 18. Dywizja. Żelazny obrońca, pod tym kryptonimem odbędą się w tym roku po kilkuletniej przerwie pierwsze dywizyjne ćwiczenia w Wojsku Polskim. Na ćwiczenia, na trening, na przygotowanie, na zdolności operacyjne. Wzrasta liczebność polskiej armii. Tak jak pan prezydent mówił, przekroczyliśmy 200 tysięcy. Stan na początek stycznia to jest 206 tysięcy żołnierzy. Wzrasta liczba zawodowych, wzrasta aktywna rezerwa. Utworzyliśmy nowe brygady obrony terytorialnej. Dokończyliśmy proces formowania przez utworzenie brygady w województwie lubuskim i opolskim. Przyspieszamy tworzenie komponentu Obrony pogranicza i powiększyliśmy ten komponent z 2 do 4 brygad, skróciliśmy czas jego utworzenia z 32 do 2028 roku. Budujemy Tarczę Wschód, 10 miliardów złotych przy partycypacji Unii Europejskiej. O tym informował niedawno pan premier Tusk po nieformalnym szczycie w Brukseli, że będzie zaangażowanie Unii Europejskiej i jest potrzebne również w przemysł zbrojeniowy. Bałtycka Warta, operacja Navy Policingu to jest jedno z większych wyzwań, które czeka nas w tym roku. Modernizacja marynarki wojennej, wybór po wielu latach państwa, z którym będziemy współpracować w celu zwiększenia zdolności naszej marynarki, a przede wszystkim pozyskania okrętów podwodnych. Program Orka, mam nadzieję, że pozytywny finał w tym roku ujrzy światło dzienne, czyli podpisanie kontraktu na zakup okrętów podwodnych. Sprawa bezpiecznego Bałtyku, ochrony infrastruktury krytycznej, bezpieczne Podlasie, ochrona przestrzeni powietrznej nad Polską to są działania w dużej mierze, które będą zagospodarować czas i energię naszego wojska w tym roku. I tutaj to współdziałanie z pozamilitarnymi ośrodkami, ze służbami podległymi MSWiA. Dziękuję bardzo panu ministrowi Siemoniakowi za tą współpracę, za synchronizację działań ze Strażą Graniczną, Policją. To daje efekt na bezpiecznym Podlasiu, to daje efekt w operacji Feniks, w operacji wspierania ludności cywilnej. Wdrożenie ustawy o obronie, o ochronie ludności i obronie cywilnej to jest jedno z ważniejszych wydarzeń również dla wojska, bo to jest ta współpraca pozamilitarna i przekazanie również środków z budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej. Zakupy dla polskiej armii będą kontynuowane. Prawie 400 umów jest w tym momencie realizowanych. Duża część budżetu to jest zapłata za zobowiązania, za kontrakty zaciągnięte czy podpisane wcześniej. Czy to przez poprzedników, czy przeze mnie. To wszystko wymaga ogromnego wysiłku finansowego. Najwięcej korzystamy z sprzętu naszych sojuszników. Ten wolumen zakupów w Stanach Zjednoczonych 55, może nawet 60 miliardów dolarów. Ogromna inwestycja na podstawie umowy o wolnym handlu, o wsparciu bezpieczeństwa, umowy o wspieraniu się w zakresie budowania odporności i obrony. Tą strategię odstraszania i obrony, strategię natowską, która jest strategią również narodową, będziemy w tym roku realizować. Rozmawialiśmy również na temat dyscypliny, na temat warunków służby i tutaj zostały postawione określone zadania przed dowódcami. To jest bardzo ważny temat, również wsparcia dla żołnierzy. Im większa armia, też tym więcej wyzwań związanych ze wsparciem psychologicznym, w różnego aspektami, jakością służby. Po to został powołany na przykład pełnomocnik ministra obrony do spraw jakości służby, którego decyzje czy propozycje decyzji które się zmaterializowały w rozporządzeniach, w zarządzeniach, w regulaminach, przynoszą efekty pod względem jakości i atrakcyjności służby, ale na pewno sprawa dyscypliny, przestrzegania procedur i bardzo restrykcyjnego podejścia do tego jest naszym priorytetem w tym roku. Rozwój współpracy sojuszniczej w ramach NATO, Unii Europejskiej, wzmacnianie i wymiana doświadczeń, pozyskiwanie właśnie nowego sprzętu, ale też inwestycja w polski przemysł zbrojeniowy i misje gospodarcze, które w tym roku będę odbywał, czy to na Ukrainę, do Francji już niedługo, w wiele miejsc, żeby nie tylko kupować sprzęt od naszych sojuszników, ale żeby im też sprzedawać. Do tego muszą być zdolności produkcyjne zarówno państwowego, jak i prywatnego przemysłu, bo tutaj współpraca z jednym i z drugim jest nam po prostu bezwzględnie potrzebna. Takim najważniejszym przedsięwzięciem w tym względzie będzie wybudowanie fabryki amunicji. Dziękuję panu prezydentowi za akceptację taką bardzo pilną i szybką ustawy o fabrykach amunicji. To jest 3 miliardy, które zostały już pod koniec ubiegłego roku przekazane na rzecz budowy fabryk amunicji w Polsce. To jest inwestycja strategiczna. My musimy posiadać niezależność produkcji amunicji, szczególnie 155 mm. Pan prezydent mówił o dokumentach strategicznych. To była duża część, ważna część naszej odprawy o strategii bezpieczeństwa narodowego, polityczno-strategicznej dyrektywie obronnej, o dokumentach wynikających z tych aktów prawnych, z tych decyzji. Prace będą zintensyfikowane. Również rozmawialiśmy o ustawie o systemie kierowania i dowodzenia armią. Ja tu jestem zwolennikiem jak najbardziej przyjęcia rozwiązań, które są wypracowane, które są we współpracy. Dziękuję panu prezydentowi za otwartość o formule przyjęcia tej ustawy. Cel jest wspólny i cel jest tutaj jeden. Jak najlepiej zorganizowane Wojsko Polskie i jak najlepiej zarządzane Wojsko Polskie. I tu naprawdę nie ma nikt żadnych ambicji pod względem kto jakie elementy wniósł do tej ustawy, tylko jaki jest efekt tych elementów i jaki jest efekt tych wartości. Z tego się cieszę, bo bezpieczeństwo jest autentycznie wspólnym mianownikiem, jak możecie Państwo usłyszeć. Pomimo emocji politycznych, które są naturalne w życiu codziennym, jest coś, co jest wyłączone z tej sfery, to jest sprawa bezpieczeństwa. Wzrost wydatków, kontynuacja tego, to co dobre, niwelowanie i naprawianie tego, gdzie były niedociągnięcia, wzmocnienie legislacyjne, sprawy zakupów, inwestycje, również infrastrukturalne, utrzymanie bieżące sprzętu, na przykład przesunięcie na to, żeby marynarka wojenna była w tym względzie wzmocniona.
Wiele tych kwestii zostało już dzisiaj poruszonych i będzie przedmiotem dalszych obrad. Dziękuję panu generałowi, szefowi sztabu za tą harmonijną, normalną, prawidłową współpracę, gdzie są różne poglądy, ale jeden wspólny cel: bezpieczeństwo państwa polskiego. I to jest efektem też finalnym naszej dzisiejszej odprawy, że stoimy wszyscy na jednym stanowisku. Budowa silnego społeczeństwa, silnej armii i silnych sojuszy.